Witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na makijaż. Wczoraj sobie wymyśliłam pewien makijaż i mam nadzieję, że to, co tutaj siedzi e, dzisiaj, odtworzę razem z wami. A co już mam zrobione? Już wam mówię. E, najpierw nałożyłam tonik z Only Bio, e, ten z kombuczą, o którym mówiłam wam w ulubieńcach e, ostatnich miesięcy. Naprawdę świetny. E, potem nałożyłam serum e, pod oczy z mm, Basic Lab, które też jest rewelacyjne. E, I krem również z Only Bio, e, kombucha em, w bardzo małej ilości, bo ja, e, gdy nakładam makijaż, to nakładam bardzo małą em, ilość tłustych em, kremów, olejków, jakichś takich preparatów, bo ja mam mocno przetłuszczającą się skórę i nie chcę jeszcze z tego e, spotęgować. Oczywiście e, dbam o skórę na co dzień, więc e, ona nie jest e, przesuszona, więc mała ilość e, kremu tutaj w zupełności e, wystarcza. Jeżeli chodzi o to, co już mam na powiekach, to odrobinę korektora, e, który już tutaj gdzieś leży, jest z L'Oreala Infallible More Than Concealer. To będzie też mój korektor pod oko dzisiaj. Na brwiach mam dwie kredki w zasadzie z Glam Shopu, jedynkę i trójkę pomieszane. Od góry mam jaśniejszą, od dołu ciemniejszą. Szczerze mówiąc, taki miks zrobiłam, bo chcę w końcu wykończyć e, kredki, ale bardzo ładnie się to prezentuje. Oczywiście żel do brwi z Benefitu twenty-four Hour Brow Setter, a na ustach balsam z Laneige e, i to jest ten brzoskwiniowy. Tyle zrobiłam, a teraz przechodzimy do machania e, pędzlami. Najpierw sięgam po beżowy cień z mojej paletki makowej, ale wiecie, że tu jest cień z Tune Cosmetics, a nie M A C, bo um, te cienie pojedyncze e, Tune Cosmetics są rewelacyjne. I um, ujednolicę e, strefę pod łukiem brwiowym, a także wewnętrzny kącik. Paleta, z której będę dzisiaj korzystać, to naturalnie różowa e, i zobaczcie, jak ona jest piękna. E, Pierwszy kolor, po który sięgam, e, to ten taki brudny, różowo-brązowy kolor, a potem sięgnę po jaśniejszy, e, brudny, piękny róż i tymi właśnie dwoma cieniami zaznaczę załamanie powieki.
Oprócz zaznaczenia załamania powieki, zaznaczę też zewnętrzny kącik tym brudnym, pięknym, różowo-brązowym kolorem. Jeżeli chodzi o ten jaśniejszy różowy kolor, to nałożę go na granicy między tym różowo-brązowym kolorem a przestrzenią pod łukiem brwiowym. Kolejny krok mojego makijażu to nałożenie na całą ruchomą powiekę glitter primera z N Y X-a, a to dlatego, bo chcę nałożyć pewien błyszczący, przepiękny cień. I on tutaj wygląda jak brązowy, taki taupe, a to jest przepiękny taki beżowo-różowy kolor. Nie wiem, czy to zobaczycie. On ma w sobie taką nutkę brązu, ale jak się go rozetrze, to jest taki piękny, e, troszkę ciemniejszy, skórny, z różowym, e, ładnym błyskiem. Mm, może potem jeszcze dokoptuję trochę takiego bardzo mocno błyszczącego różowego, ale to już palcem, e, delikatnie. Najpierw glitter primer, żeby to wszystko ładnie się lepiło. Już teraz bez glitter primera nabieram troszeczkę tego błyszczącego cienia i delikatnie poza ruchomą powieką na załamaniu nałożę, aby to wszystko ładnie tak przechodziło przez siebie. W wewnętrznym kąciku nałożę trochę różowego błysku. Nie używam już glitter primera, bo on się pięknie klei do skóry i do innych cieni i bardzo fajnie podbije różowe tony tego makijażu. Kolejny krok w moim makijażu to namalowanie bardzo delikatnej czarnej kreski cieniem i to jest moja ulubiona technika. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, jak krok po kroku zrobić idealną kreskę i wcale nie mieć super precyzji ani umiejętności, to koniecznie zajrzyjcie do opisu, zostawię Wam tam link do filmiku, w którym krok po kroku mówię o najprostszej kresce, jaka istnieje. Sprawdźcie to, naprawdę warto. Także maluję taką prostą, delikatną, czarną kreskę.
Jak już kreska i cały makijaż górnej powieki jest gotowy, to mogę wytuszować rzęsy i tak porządnie tuszuję ze dwie warstwy, żeby rzęsy były fajnie podkreślone. Kolejny krok mojego makijażu to nałożenie podkładu i nakładam klasyk z Glam Shopu. Bardzo niewielką ilość, bo chcę, żeby tylko ujednolicić skórę twarzy, a nie robić jakiejś takiej ciężkiej tapety. Pod oczy nakładam korektor z L'Oreala Infallible More Than Concealer, a ponieważ mam trochę też niedoskonałości, to delikatnie dołożę korektora. Sięgam teraz po puder pod oczy z Glam Shopu i zagruntuję korektor. Resztę twarzy przypudruję pudrem z Ekocery, bambusowy, bardzo dobrze matujący, ale nie zostawiający takiej płaskiej, papierowej skóry, tylko ładny mat. Bardzo lubię ten puder. Teraz sięgam po mój ulubiony, już nieźle zajechany różobronzer z Maka. Muszę uważać, aby się nie uwalić, bo ostatnio jak nagrywałam, to nie widzieliście pewnych zdarzeń, ale nie było ciekawie. Taką precyzyjną kuleczką delikatnie zaznaczę dolną powiekę, ale generalnie będę się trzymać tylko zewnętrznego kącika. Stwierdziłam, że jednak tym ciemniejszym zrobię taką linię na całej dolnej powiece i teraz wrócę do jasno-różowego um, cienia i delikatnie przeblenduję dolną powiekę. I znów wracam do tego błyszczącego różowego topera i w wewnętrznym kąciku dolnej powieki bardzo delikatnie dołożę. Ostatnim elementem, wręcz wisienką na torcie mojego dzisiejszego makijażu jest szminka. I dzisiaj mam ochotę dopasować szminkę do bluzki, a później do okularów, także to będą takie mocne akcenty. Oczywiście jeżeli nie lubicie takich mocnych ust, to e, możecie nałożyć nudziaka albo zostać z balsamem na ustach. Ja mam ochotę na taki przytup, e, dlatego moja ulubiona e, szminka z Fenty Beauty e, w kolorze Unlock It. E, to jest petarda, naprawdę najpiękniejsza fuksja, jaką mam, a jestem uzależniona od tego koloru, jak widać, tak, tak tutaj. No, także nakładam.
Tak się prezentuje dzisiejszy makijaż. Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podoba i czy podobają Wam się e, takie mocne, wyraziste usta. Mi brakuje w tym makijażu teraz jednego elementu, także dokładam moje ulubione różowe okulary. I tak to się prezentuje w całości. Dajcie znać, co myślicie o takim totalnie różowym looku, choć oko jest delikatnie zgaszone. Mi się bardzo podoba taki makijaż i do tego te okulary. No, ja nie będę skromna, petardziocha, ale y, oddaję Wam głos y, i mam nadzieję, że napiszecie mi, jak Wam się podoba e, makijaż, co myślicie e, i czy lubicie e, takie mocne usta. E, na ten moment się z Wami żegnam, ściskam bardzo e, ciepło, e, dziękuję, że byliście z nami, e, z nami, ze mną. I mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Trzymajcie się i do zobaczenia w każdy poniedziałek i w każdy czwartek o godzinie osiemnastej. Niezmiennie. Buziaki. Pa, pa.